B M W Smorawiński to dealerstwo z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w sprzedaży samochodów B M W, także klientom korporacyjnym. Na co dzień nasz dedykowany dział floty wspiera przedsiębiorców, przygotowując rozwiązania szyte na miarę. Dzisiaj możemy pochwalić się zaufaniem wielu firm, które powierzyły nam zbudowanie swoich flot. Od mikroprzedsiębiorstw po te największe, takie jak dobrze znana firma Żabka, z którą bardzo szybko wypracowaliśmy dobrą relację biznesową i dziś dostarczamy jej pracownikom flotę B M W serii pięć i B M W X trzy. W naszej pracy stawiamy na zindywidualizowane podejście i zapewnienie najlepszej obsługi na każdym etapie sprzedaży. A dzięki elastycznym rozwiązaniom finansowym możemy konkurować również z markami wolumenowymi. Wiemy też, jak ważny jest czas w biznesie, dlatego w pełni opiekujemy się klientem. Od startu do mety realizujemy wszelkie formalności, organizujemy transport, zapewniamy preferencyjną obsługę serwisową. A nawet wyjdziemy poza schemat i zorganizujemy pełną wrażeń unikalną imprezę dla pracowników Twojej firmy, taką jak ta, którą zorganizowaliśmy dla pracowników Żabki. Certyfikowany instruktor, profesjonalny tor, wszystko po to, by dostarczyć niezapomnianych emocji i przekazać praktyczną wiedzę z zakresu bezpiecznej i dynamicznej jazdy. Bo samochody B M W to idealna kombinacja bezpieczeństwa, wysokich osiągów i radości z jazdy.
Feeling I'm never gonna see again.
Dlatego zaproś B M W Smorawiński do swojej firmy i razem stwórzmy duet dopasowany do Twoich potrzeb.
Place we had time and space, feel like you had it all.